Cieszę się, że w tym roku sponsorem serii Adventech jest Komputronik, bo dzięki temu mamy naprawdę wspaniałe i czasami trochę dziwne prezenty. Znaczy dziwne, powiedziałbym trochę niecodzienne, bo takim czymś się jeszcze nie zajmowałem. W dzisiejszym odcinku będzie pewien człowiek, który już u mnie nieraz występował. Ale za każdym razem cieszę się, jak mnie odwiedza, bo zawsze ma coś ciekawego do powiedzenia. Przed wami Enigma, człowiek, którego znam od wielu lat i jak spojrzycie na jego profil, spójrz proszę w lewo, to widzicie, jakim on jest dedykowanym graczem albo jak dużo siedzi przy komputerze, bo ten fragment włosów jest idealnie odgnieciony od słuchawek. A dzisiaj słuchawek będzie potrzebować. I to jest twoja podpowiedź, żeby zgadnąć, co się może znajdować w tym pudełku. Enigma na co dzień nie tylko się zajmuje grami, streamowaniem, ale także muzyką.
No, to prawda.
Wiele jego utworów odniosło naprawdę spory sukces w porównaniu do mojej Hot 16, w której mi Enigma bardzo mocno pomagał, to miał dosyć sporo wyświetleń i wiele osób, nawet producentów zagranicznych, zauważyło jego talent.
Kiedyś, ale teraz już nie robię muzyki, jestem na emeryturze.
Czyli źle dobrałem prezent?
No, trzymaj się, ja wracam.
Cześć. Dobra, czy w dzisiejszym odcinku występuję sam i zacznę tworzyć muzykę. On rzeczywiście poszedł.
Już wróciłem, siemano. Już ten nowy, rozumiem, tak?
Odpakujmy. W dzisiejszym odcinku ponownie odwiedziła nas widownia, która na żywo będzie oceniać. Mam nadzieję tylko, że muzyka Enigmy nie będzie kocią muzyką, chociaż może jej by się to mocno spodobało. Ale wróćmy, przejdźmy tutaj i zobaczmy, co się znajduje w środku.
Metodą może nie najpiękniejszą, ale skuteczną, tak? Wow! Czy to kuchenka gazowa, o której zawsze marzyłem?
Siedzieliśmy i zastanawialiśmy się wspólnie z Mateuszem nad tym, jaki prezent mógłby być ciekawy dla ciebie. A ze względu na to, że masz przeszłość bardzo mocną muzyczną, to stwierdziliśmy, że dzisiaj spróbujesz muzyki, ale w formie DJ-a.
O Chryste, panie. Może być ciekawie, jeżeli chodzi o DJ-kę, nigdy się w to nie bawiłem, nigdy w życiu nie operowałem konsolą, ale I'm up for the challenge, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
To jest ogólnie kontroler Hercules Impulse 500. Od jednej znajomej DJ-ki się dowiedziałem, że może być z nim ciężko, jeżeli chodzi o obsługiwanie czegokolwiek. Znaczy działa z wszystkimi programami takimi DJ-skimi, ale ponoć potrafi być toporny, jeżeli chodzi o naukę, jak z niego korzystać.
Czyli jest wysoki próg wejścia po prostu.
Ale ja myślę, że ty to ogarniesz, bo znasz podstawy, wiesz co i jak. Bo w zestawie jest, uwaga, przewód USB.
Ale ty, w oplocie! Po raz pierwszy widzę do jakiegokolwiek sprzętu audio kabel w oplocie i to mówię totalnie bez żartów.
To jest top of the top i nie wiem, czy wiedzieliście, ale są różne rzeczy, które można w sklepie Komputronik znaleźć, więc na dole macie linka do produktu i do innych ciekawych rzeczy, które udało się tam znaleźć.
Ej, co jak co, to wygląda naprawdę jakościowo.
No bo to jest jakościowe.
Znaczy nie, żebym wątpił, ale...
To jest najwyższy model.
Piotrek, ty zdajesz sobie sprawę, że ja nigdy w życiu nie bawiłem się w DJ-kę, prawda?
Ale słuchaj, jak spojrzysz sobie tam, to widzisz nieautoryzowanym wstęp wzbroniony. Tam mamy rozłożony drugi setup, na którym będziesz mógł się czegoś nauczyć, podstaw, a później się pobawimy jeszcze tymi dekami, ale to fajnie chodzi.
No nie? Taki ma fajny opór.
Dzisiaj się czuję troszeczkę zakłopotany, bo jak spoglądam na ten sprzęt, to wiem jedynie, że tutaj mamy fader i możemy lecieć prawo, lewo i zmieniamy wtedy, że ten jest głośniejszy track lub ten jest drugi, a tam się chyba dopasowuje jakieś tempo, inne rzeczy. I do tego sprzętu potrzebujemy oprogramowania.
Jak masz dwie piosenki o różnym tempie, to chyba podejrzewam, że tym sliderem je dopasowujesz. Ale mogę się mylić, jak mówię, ja się w DJ-kę nie bawiłem.
Pomyśl, że możesz to sobie wrzucić jako, wiesz, do muzyki, do streama i chcesz zmienić piosenkę na kolejną, zakładasz słuchawki, tylko przekręcasz.
To mogłoby być dobre akurat.
Tego można użyć jako kontroler
Do gier? A, że możesz inputy z tego po prostu. Eurotracka ostatnio. Gram dużo w Eurotracka, więc szczerze na przykład...
Kręcić kierownicą, dodawać gazu, hamulec. To co próbujemy dzisiaj odpalić Eurotracka, wykorzystując...
Robimy to. Czekaj, jeszcze raz, bo nie skleiło się, nie skleiło się.
Nie.
Jeszcze raz.
O, i podłożymy to pod ten pierwszy. Tak naprawdę najważniejsze jest to, co nam się udało tutaj rozłożyć. Mamy dwa tymczasowe setupy, gdzie będziemy mogli się podstaw nauczyć. Później weźmiemy sobie naszego Herkulesa i zobaczymy, jak on będzie działać. Enigma, chodź zobacz, co cię czeka.
O, to będzie ciężki, ciężki dzień, Piotrek. Ty, to wygląda jak ten, co ninja rzucają, shuriken.
Jednak jak się używa czegoś takiego wyższej klasy, to już czuć, że to jest takie przyjemne i to jest takie premium. Co jest najfajniejsze, to jak będziemy chcieli na przykład sobie przenosić te mniejsze, czy to Numarka, czy Behringera, to jest gorzej, bo tutaj w przypadku Herkulesa są łapki, więc możemy w łatwy sposób całość sobie przerzucić. Słuchaj, zrobimy sobie krótkie szkolenie razem z Adasiem, jak z tego korzystać, jak miksować traki i potem zobaczymy, czy uda nam się zmiksować traki na tym większym. Zawsze przy takich projektach jest ogromna ilość kabelkologii, ja na szczęście jeszcze nie odesłałem Arctisów jedynek, więc je podepnę, bo Enigma też nie miał okazji z nich pokorzystać, a zobaczy, że jest duża różnica. Finalnie okazało się, że po 2 godzinach nie potrafimy aż na tym sprzęcie tak wiele, żeby dało się dużo zrobić.
Umiemy już obsługiwać volume konsoli. To był owocny wieczór, południe jak i ranek.
Ale Adaś pokazał nam, jak parę przycisków poprzyciskać i finalnie potrafimy zrobić jedno przejście.
Słuchawki w gotowości?
Tak jest? No i to weszło, nie? Tak więc Adaś chyba nie jest do końca z nas zadowolony, ale mam nadzieję, że wy jesteście zadowoleni i wydaje mi się, że nad tym sprzętem po prostu trzeba trochę więcej posiedzieć, bo możliwości i zabawy tutaj jest naprawdę masakrycznie dużo.
Ale poczekaj, nie sprawdziliśmy jeszcze jednej rzeczy.
Jakiej? Zawsze nastaje jakiś taki moment, kiedy się testuje coś zupełnie z innej bajki, z której się nie korzysta na co dzień albo której się nie rozumie, że musimy się poddać. Tak jak tam było widać, że było jasno, nie tam, na zewnątrz, <laughs> przez jedną szybę widać, że jest jasno w ciągu dnia, tak teraz już mamy absolutne egipskie ciemności na zewnątrz i musieliśmy spróbować czegoś innego, w czym myślę, że czujemy się lepiej niż w miksowaniu muzyki na żywo.
Teraz pobawimy się prawdziwymi trackami.
Okazuje się, że praktycznie każdy kontroler da się zmapować. To też udało nam się zmapować jedną rzecz, znaczy w sumie to Adaś zmapował, bo Adaś się tym już kiedyś bawił. I mamy <laughs> jeden z faderów ustawiony jako kierownicę w Eurotrucku. I teraz jak się przyjrzycie, w momencie, w którym będziemy przerzucać ten fader w prawo lub w lewo, to zamiast zmieniać sobie balans w muzyce, to będziemy kręcić kierownicą w Eurotrucku.
Zamiast zmieniać balans tracków.
Zmieniamy kierunek trucków.
Kierunek tracków.
Tak więc zrobimy sobie małą kooperację, ja będę jechać, a Enigma spróbuje sterować ciężarówką w prawo, w lewo.
Wyłącz awaryjny, ty, piracie.
Osiągnęliśmy odpowiednią prędkość i jesteśmy w stanie kontroler wykorzystać w Eurotrucku. I tym samym dojechaliśmy do Poznania, więc pozdrawiamy Komputronik, bo tam mają siedzibę.
Ja to zlecenie robię. Dzięki, dzięki. Doceniam.
No i w sumie to tyle tak naprawdę. Udało się przejechać prawie, że... Udało się jeszcze jedną rzecz zmapować. Na przykład jak będziemy ściszać na przykład gałką, To widzicie, co się dzieje? Patrzcie, że ciężarówka jedzie. I patrz, ściszam teraz grę i mi ciężarówka jedzie. A jak teraz grę będę chciał podgłośnić, ciężarówka się zatrzymuje. Jadę sobie, jadę, jest czerwone światło, stwierdzam sobie, a zatrzymam się. Zatrzymałem i nikogo nie zablokowałem. I to wszystko zrobiłem za pomocą konsoli. Więc może przejdźmy do podsumowania? Wydaje mi się, że to był troszeczkę zbyt trudny temat, jak nie znamy tematu, żeby się zająć danym tematem.
Ja myślę, że nam poszło całkiem dobrze, z oboma trackami.
Zarówno Eurotrackiem, jak i zmianą tracków. Uważam, że to jest fajna zabawka, jeżeli ktoś jest zajawiony elektroniczną muzyką albo po prostu miksowaniem utworów, to myślę, że od czegoś takiego można byłoby spokojnie zacząć, żeby się rzeczywiście pobawić w tym świecie. Już na takim sprzęcie można by było grać na spokojnie wesela, więc jak kiedyś znudzi ci się YouTube, to zawsze możesz podpiąć sobie tutaj mikrofon i wiesz, mówić halo, halo, halo i podgłaśniasz sobie tę muzykę. Jak się bawicie?
Wiesz co, może to przetestuję. Halo. <laughs>
Halo, halo?
Lol. <laughs> Niestety nie mamy efektów, bo nie mamy teraz tego podpiętego do laptopa, ale trzeba sobie jakoś radzić.
I nie wiem, co więcej powinienem na temat tego sprzętu powiedzieć.
Ja mogę powiedzieć, z racji, że było do porównania dwa inne kontrolery, z czego jeden był budżetowy i mogę porównać tak naprawdę tylko fizycznie, jakby.
To czekaj, ja je wezmę może.
Poka! Wow!
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
On się podłączył do czyjegoś telefonu. Teraz włączę play i zobaczymy, kto co słuchał ostatnio.
Sprawy, które chcą zepsuć mój wszechświat. Mati?
Obawiam się, że to był Mati.
Ty, a co jeżeli on teraz sra? I słucha Smolastego jednocześnie.
Jedna sprawa, o której chciałbym powiedzieć, to... Zobaczcie, tutaj deki, jak chcemy je puścić, żeby się tak kręciły, to te się nie kręcą, natomiast tutaj on się kręci, więc on się ładnie wyhamowuje. Tutaj trzeba byłoby ręką zwalniać.
Wow.
A ten się w ogóle jeszcze bardziej kręci. Tylko okazuje się, że w takich tanich bardzo szybko te fadery ponoć Adaś mówił, że się potrafią psuć. Adaś to DJ-uje i naprawia takie sprzęty, więc wie, co się psuje. Ten ponoć spoko sobie działa, a ten jest po prostu charakterystyczny pod tym względem, ale na pewno ani to nie jest łatwe do nauczenia się, ani nie jest to łatwe do zmasterowania, żeby być w tym najlepszym. Takie jest przynajmniej moje zdanie po kilku próbach, naprawdę z wielkimi chęciami, żeby ogarnąć, jak porobić parę efektów. Ale myślę, że trochę podstaw, parę tutoriali i myślę, że już udałoby mi się coś prostego, przynajmniej jedno proste przejście zrobić.
Jak najbardziej, ale właśnie chciałem tutaj zauważyć, że jakość wykonania całości jest dość wysoka w porównaniu na przykład do tego Behringera, który tutaj leży. Widać, że to jest jakby, to nie jest plastik. Znaczy są elementy plastikowe, to na pewno, ale overall powiedziałbym, że build quality jest na pewno wyższy niż to. Fajne. Podoba mi się, nie wiem do końca jeszcze, jak to wykorzystam. Wszystko jest, zdaje mi się, do przemyślenia.
Wiesz, jak ja się czuję? Jakbym pojechał na farmę i ktoś by mi pokazał, wiesz, dwie dojarki do krów. I ja bym się zastanawiał, która jest lepsza. I wiesz, mówię, no ta jest lepsza. A ktoś przychodzi i mówi, nie, bo tutaj to lepiej wchodzi.
No tak, no w sensie widzę dużo jakby. <laughs> Widzę dużo sensu w twoim porównaniu. Można pokręcić na przykład przez 5 minut talerze. Wiesz, co mnie zastanawia? Czy można byłoby to zbindować do Premiera, żeby robić live mix?
Mógłbyś sobie wybierać kamera pierwsza, kamera druga, kamera trzecia, kamera czwarta.
To nie byłoby aż tak głupie. Zdaje mi się, wszystko jest do przebindowania tak naprawdę.
Tutaj warto by było po prostu dać trochę więcej czasu Enigmie i myślę, że przy naszych kolejnych jakichś wspólnych nagrywkach albo kiedy się po prostu spotkamy, to fajnie by było zrobić taki krótki filmik z tego, ile ci się udało opanować na tym sprzęcie w porównaniu do tego, ile udało ci się zrobić dzisiaj. W tym odcinku też widzicie, że niektóre prezenty dla niektórych osób Mogą być o tyle problematyczne, że ktoś jak dostanie taką konsolę, to nie będzie na samym początku absolutnie wiedzieć, co by chciał rzeczywiście robić. Więc wydaje mi się, że ten prezent jest fajny. Ja bym się z chęcią czymś takim pobawił, się nauczył rzeczywiście sztuki DJ-stwa, tudzież DJingu, tylko fajne by to było, gdybym rzeczywiście był zainteresowany tematem, a nie jako gadżet, który miałby się komuś kurzyć.
Ale to też jest jakby forma wyzwania po części. Jest to forma wyzwania, ponieważ muszę się nauczyć tego obsługiwać i później pokazać, czy rzeczywiście osiągnąłem jakiś progres. Tylko umówmy się, jeżeli dostanę zaproszenie na może jakieś przyszłe serie, nie dawaj mi nigdy obieraczki do ziemniaków, okej?
Czemu?
Długa historia to jest, ale w dużym skrócie, jeżeli chciałbyś, żebym kiedykolwiek ugotował ci obiad, pół dnia będę obierał ziemniaki.
Wybierzemy taką wersję ziemniaków, które już były wcześniej na przykład oskrobane, a tymczasem nie ma co bardziej przedłużać.
Zakończ audycję tak jak wiesz, jak w radiu albo jak w telewizji.
Myślę, że nie ma co przedłużać. Wydaje mi się, że wyczerpaliśmy temat w 100% i to, co nam jedyne pozostaje, to powiedzieć wam, że linki do tego produktu znajdują się na dole w opisie i inne fajne, ciekawe rzeczy na dole się także znajdują. I myślę, że będziemy się widzieć po prostu dnia jutrzejszego o godzinie 16, a tymczasem po prostu weźmy to, spakujmy, a ty się zajmij nauką i poznawaniem, do czego która gałka służy.
Jasne.
Po tym, jak każdą z gałek obrobisz w taki sposób, żeby nauczyć się, w jaki sposób z niej korzystać, to widzimy się jutro o 16. Kanał Enigmy, kanał mój, dwa inne filmy, które warto zobaczyć, w tym poprzedni odcinek, który mam nadzieję, że oglądaliście i zostawiliście łapkę w górę. A tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia. Konsolą będzie ciężko, ale...